Rynek inwestycyjny, polski rynek inwestycyjny przez ostatnie 15 lat to był bardzo dynamiczny rynek i do 19-20 roku rósł. Natomiast od momentu COVID-u i wojny mamy pewne wyzwania związane z tym rynkiem. W tej chwili on jest mały, niewielki. Cofnęliśmy się tak naprawdę do 2010 roku, jeżeli chodzi o wolumeny. Ale nie jest to związane z samą sytuacją geopolityczną, a raczej jest to związane z makroekonomią, kosztem finansowania i tym, jak myśleć o kolejnych inwestycjach w kraju. Z jednej strony mamy powolne powroty do biur, co oznacza, że deweloperzy biurowi zastanawiają się, jak dalej działać i w jakim tempie budować, a z drugiej strony mamy dużo dłuższe procesy decyzyjne po stronie firm przemysłowych, które muszą więcej przeznaczyć na CAPEX, tak aby ich inwestycje w magazyny czy lekką produkcję były efektywne. Czujemy się dużo lepiej, cały rynek czuje się dużo lepiej w tym niż w zeszłym roku i też początek roku daje pierwsze jaskółki i na rynku handlowym, i na rynku magazynowym, ale i na biurowym. Kilkaset milionów euro już transakcji się dokonało i widzimy dużo większe zainteresowanie kupujących, co też oznacza, że sprzedający zaczynają się zastanawiać, jak wycenić swoje nieruchomości. Zaczyna się otwierać.